Młody oficer artylerii korsykańskiego pochodzenia, Napoleon Bonaparte, podczas oblężenia Toulonu dał się poznać jako znakomity dowódca. Mimo niewielkiego doświadczenia bardzo sprawnie dowodził artylerią armii republikańskiej, w konsekwencji walnie przyczyniając się do zdobycia miasta. Za swoje zasługi został szybko nagrodzony. Kilka dni po zakończeniu walk, w grudniu 1793 roku, zaraz kiedy tylko poczuł się lepiej po odniesionych w bitwie ranach, został awansowany na generała. Szczególną uwagę i sympatię zaskarbił sobie u Augustina Robespierre'a, brata przywódcy Jakobinów Maksymiliana. Sytuacja polityczna we Francji była jednak coraz bardziej napięta. Kraj porozrywany był wewnętrznie między zwaśnione frakcje polityczne, które zrobiłyby niemal wszystko, żeby tylko dostać się do władzy. Do czerwca 1793 roku rządzili żyrondyści na czele z Jacques'em Brissot. Stanowili oni prawe skrzydło Jakobinów i byli zwolennikami monarchii konstytucyjnej oraz rządów parlamentarnych. Jednak z powodu niepowodzeń na froncie zaczęło spadać ich poparcie wśród społeczeństwa. Wykorzystali to Jakobini, którzy na początku czerwca aresztowali głównych przywódców żyrondystów i skazali ich na śmierć. Od tamtej pory to oni rządzili Republiką Francuską, wprowadzając rewolucyjną dyktaturę. Nie trwało to jednak zbyt długo. Krwawa dyktatura Jakobinów odbiła się szerokim echem wśród zwykłych ludzi, którzy przestali ich popierać. 27 lipca 1794 roku Jakobini zostali oficjalnie obaleni. Ich klub polityczny został rozwiązany przez Konwent Narodowy, a główni przywódcy na czele z Maksymilianem Robespierrem i jego bratem zostali straceni. Młody Bonaparte jako ich stronnik został chwilowo uwięziony. Szybko jednak opuścił mury więzienia. Później przez kilkanaście miesięcy pozostawał bez przydziału, lecz dzięki znakomitej postawie pod Toulonem został powołany przez jednego z liderów ówczesnego rządu na stanowisko dowódcy oddziałów republikańskich w trakcie powstania rojalistów w Paryżu. Dla Bonapartego była to kolejna szansa, aby pokazać się z jak najlepszej strony i zaskarbić sobie zaufanie republikańskich władz. Szansę tę wykorzystał w 100%, wykazując się znakomitą skutecznością poprzez m.in. zastosowanie artylerii w walkach ulicznych i ostrzelanie powstańców kartaczami, co zakończyło powstanie w kilka godzin. Od tamtej pory Napoleon stał się sławny nie tylko wśród wojskowej elity, ale zyskał także sławę ogólnokrajową wśród wszystkich mieszkańców.
Zaliczył także kolejny awans, zostając generałem dywizji i obejmując dowództwo nad wojskami wewnętrznymi. Niedługo później 26-letni Napoleon poznał Józefinę de Beauharnais, wdowę po bogatym arystokracie, która to miała bardzo liczne koneksje wśród wpływowych polityków, głównie za sprawą licznych romansów. Bonaparte, pragnąc awansów nie tylko militarnych, ale także społecznych, postanowił wykorzystać okazję i w marcu 1796 roku poślubił Józefinę. Co ciekawe, to właśnie wtedy zmienił nazwisko na takie, jakie znamy dzisiaj. Wcześniej miało ono bardziej włoską pisownię i wymowę, natomiast po ślubie zmienił je na francusko brzmiące. Bonaparte zaczął bardzo szybko korzystać z możliwości, jakie otworzyły się przed nim po ślubie z Józefiną. Zaledwie 2 dni po uroczystości dostał rozkaz objęcia dowództwa nad armią Włoch, która wyróżniała się spośród wszystkich 13 armii Republiki niestety negatywnie. Była ona w fatalnym stanie. 37-tysięczna francuska armia była źle wyposażona, zabiedzona oraz miała bardzo niskie morale. Młody Bonaparte musiał przeciwstawić się 50-tysięcznej armii alianckiej, której przewodzili Austriacy, wspierani głównie przez Sardyńczyków. W tym samym czasie zacięte walki trwały również nad Renem, gdzie Austriacy jesienią 95 roku pobili ponad 30-tysięczną armię francuską w bitwie pod Mayence. To właśnie na tym froncie skupiał się główny ogień walk. Austriacy chcieli za wszelką cenę nie dopuścić do rozszerzenia haseł rewolucyjnych do Rzeszy Niemieckiej, której w tamtym czasie przewodzili. Władze republikańskie, stawiając Napoleona w roli dowódcy armii włoskiej, nie spodziewali się większych rewelacji. Jego głównym celem miało być przezwyciężenie pewnego marazmu oraz stopniowe przeniesienie ciężaru właśnie na front włoski. Lecz plany Bonapartego były o wiele ambitniejsze. Jednak droga do nich nie była łatwa. Młody generał miał do dyspozycji słabszą armię, a jego przeciwnikiem był bardzo doświadczony generał Johann Beaulieu. Z tego powodu podstawowym celem Napoleona w pierwszej fazie kampanii było wbicie klina między Austriaków i Sardyńczyków i rozdzielenie ich, dzięki czemu można było stoczyć oddzielne bitwy. Beaulieu w przeciwności do Bonapartego miał znacznie mniejsze pole do własnego dowodzenia, bo był on mocno obwarowany rozkazami z Wiednia, które zakładały głównie postawę obronną. Miał on przede wszystkim nie dopuścić do zdobycia Genui i zejścia armii francuskiej z przełęczy liguryjskich. Widząc ruchy Francuzów, Beaulieu skierował swoje siły do miasteczka Voltili. Ku zadowoleniu austriackiego generała, Francuzi, widząc zbliżające się, przeważające siły wroga, wycofali się. Beaulieu rozkazał więc wycofać się z powrotem do Genui. Napoleon tylko czekał na taki obrót zdarzeń. Natychmiast przerzucił większość swoich wojsk przez góry.
12 kwietnia w bitwie pod Montenotte dwie dywizje francuskie pokonały sardyńską grupę generała Eugena Argenteau i odrzuciły jego wojska do Lombardii. Zaatakowany został również Beaulieu, który wycofał się w kierunku miejscowości Carcare. W taki sposób Napoleon zrealizował najważniejszą część swojego planu i oddzielił wojska austriackiego generała od sardyńskich sojuszników. Napoleon rozpoczął inwazję na Piemont, odnosząc szybkie zwycięstwa pod Mondovi, gdzie 17-tysięczna armia Napoleona rozbiła 13-tysięczną armię Sabaudczyków. Dzięki temu zwycięstwu 28 kwietnia król Sardynii Wiktor Amadeusz III został zmuszony do zawarcia rozejmów w Cherasco, kończący jego udział w wojnie. Napoleon potrzebował zaledwie miesiąca, żeby uporać się z Piemontem, który wcześniej stawiał opór Francuzom przez ponad 3 lata. Oczywiście chyba nie trzeba podkreślać, jak ogromny wpływ zwycięstwa te miały na armię, której morale poszybowało w górę. Po krótkiej przerwie na reorganizację armii, Bonaparte skierował się na pozycję wzdłuż rzeki Pad, której linii bronili Austriacy. Beaulieu spodziewał się, że Francuzi przekroczą rzekę w okolicy Walenzy. Napoleon wykonał jednak pewien bardzo błyskotliwy manewr i przechodząc przez dotychczas neutralne księstwo Parmy, przeszedł przez Pad w okolicy Piacenzy. Austriacy, kiedy dostrzegli niebezpieczeństwo, natychmiast rozpoczęli odwrót przez miejscowość Lodi, gdzie 10 maja rozpoczęła się bitwa z tylną strażą wojsk austriackich. Pod koniec dnia dowódca Austriaków dał rozkaz do odwrotu w kierunku Kremi. Armia Napoleona została wzmocniona do blisko 50 tysięcy żołnierzy. Ofensywa trwała. Bonaparte uderzył w siły austriackie, przegrupowujące się w twierdzy Mantua. W trakcie oblężenia Napoleon poprowadził jedną z dywizji na południe, aby zająć księstwo Toskanii oraz pokonać państwo kościelne. Następnie po powrocie na północ wraz z 20 tysiącami ludzi spotkał się dwukrotnie z armią austriacką. Do pierwszego starcia doszło 3 sierpnia 1796 roku pod Lonato w Lombardii, gdzie armia włoska Bonapartego starła się z 17-tysięczną armią chorwackiego marszałka Petara Gwozdanovicia. Po dwudniowej bitwie austriackie oddziały wycofały się z pola bitwy. Oprócz strat zadanych Austriakom, najważniejsze dla Napoleona było uniemożliwienie połączenia sił Gwozdanovicia oraz feldmarszałka Wurmsera. Gdyby do tego doszło, dysponowaliby razem blisko 50 tysiącami żołnierzy. Teraz jednak Napoleon mógł skupić swoje siły przeciwko 25-tysięcznej armii Wurmsera, z którą spotkał się 5 sierpnia pod Castiglione. 30 tysięcy Francuzów rozniosło w pył armię austriacką. Wurmser stracił 18 tysięcy żołnierzy, z czego 6 tysięcy poległo, a 12 dostało się do niewoli. Następnie wycofał się w kierunku Alp.
Napoleon ponownie rozpoczął oblężenie Mantui, choć twierdza została znacząco wzmocniona oraz zaopatrzona. Wurmser cały czas nie dawał jednak za wygraną i krążąc wraz z rozbitą armią na północy, obmyślał sposób na dotarcie do oblężonej twierdzy. Na początku września na teren działań wkroczył austriacki generał Paul Dawidowicz wraz z 10-tysięczną armią. Bonaparte, nie czekając zbyt długo, na czele trzech dywizji wyruszył na północ, w kierunku Dawidowicza, z którym rozprawił się pod Rovereto, pozbawiając go 3000 ludzi. 5 września Napoleon zajął Trydent i ruszył w kierunku armii Wurmsera. Feldmarszałek, wiedząc, że jest ścigany, postanowił rozdzielić armię na dwie części. Jedną dywizję wysłał w kierunku Werony, a sam na czele reszty sił postawił opór Francuzom. 7 września pod Bassano Wurmser został ponownie rozbity przez Napoleona, który po kolejnym zwycięstwie ruszył w kierunku obleganej twierdzy, łapiąc po drodze w szczęki pozostałe siły Austriaków. To jednak nie koniec. Z czasem armia Bonapartego została nieco osłabiona przez krążące choroby. Problemy zaczęły się także z linią zaopatrzenia, gdyż we Francji wybuchł kolejny bunt. Żeby ustabilizować nieco sytuację, Napoleon utworzył marionetkowe republiki transpedańską oraz cispadańską. Kolejnym problemem było przybycie nowego austriackiego dowódcy, Józefa Alvinczego, który podjął kolejną próbę uwolnienia strategicznie najważniejszej twierdzy Mantui. Bonaparte odepchnął na jakiś czas Alvinczego, jednak kontrofensywa była poważnie utrudniona przez porażki jednego z podkomendnych. 12 listopada pod Caldiero Alvinczy zmusił Napoleona do odwrotu, jednak kilka dni później pod Arcole Bonaparte odniósł zaskakujące, ale i bardzo ważne zwycięstwo nad Alvinczym. Początkowo to Napoleon, odnosząc większe straty, zarządził odwrót, licząc, że Austriacy dadzą się złapać w pułapkę i zaatakują wycofujące się oddziały. Alvinczy postąpił zgodnie z nadziejami Bonapartego i zaatakował. Francuzi odparli atak Austriaków i sami ruszyli do natarcia. Finalnie to Austriacy zmuszeni byli do odwrotu, tracąc ponad 6000 ludzi. Następnie do stycznia Francuzi kontynuowali oblężenie Mantui. Na początku stycznia do gry wrócił wzmocniony Alvinczy z 35 tysiącami ludzi. Mantua powoli słabła i niewiele brakowało do jej kapitulacji. Ostatnią szansą była odsiecz Alvinczego. 14 stycznia w bitwie pod Rivoli miały się rozstrzygnąć losy całej kampanii. Początkowo sytuacja na polu bitwy wyglądała bardzo niekorzystnie dla Bonapartego, gdyż Austriacy zaatakowali z dwóch stron, spychając Francuzów na wschód.
Przełom nastąpił dopiero, kiedy do gry wkroczyła specjalność Napoleona – artyleria, łamiąc austriackie szyki. Francuska jazda dokonała brawurowej szarży, spychając Austriaków na pozycje wyjściowe. Finalnie Alvinci stracił w bitwie połowę swoich wojsk, co ostatecznie przesądziło o porażce na froncie włoskim. 2 lutego skapitulowała Mantua, dzięki czemu Francuzi mogli kontynuować marsz na wschód. Po krótkiej kampanii, podczas której armią dowodził brat cesarza, arcyksiążę Karol, Francuzi zbliżyli się na 100 mil do Wiednia, po czym Austriacy wystąpili o pokój. W październiku 1797 roku podpisano pokój w Campo Formio, na mocy którego Francja zyskała Belgię, Nadrenię oraz większość północnych Włoch. W ten sposób pierwsza koalicja antyfrancuska dobiegła końca. Sam Napoleon natomiast udowodnił swój geniusz strategiczny, przy pomocy którego już w niedalekiej przyszłości zostanie jednym z najpotężniejszych ludzi w Europie. Na dziś to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. Przypominam o możliwości wsparcia kanału na Patronite, gdzie w zamian dostajecie szereg nagród. Zachęcam również do ocenienia i skomentowania filmu oraz subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów. To była hardkorowa historia. Trzymajcie się, do zobaczenia.